Okej, jesteśmy.
Leo, watch out!
Dobrze. Dawaj go tam.
Estoy recargando.
Ej, stoi tej Gandrandro? Nie!
Sorrendrolos!
Co my robimy?
Oła!
Co ty... Dawaj go, dawaj go.
Idiota. Jak on w nas nie trafił?
Czemu ty jednym strzałem? Co ty robisz, Kuba?
O, dostał, dostał, dostał.
Ale czemu ty jednym strzałem zamiast taką serią?
Nie wiem.
On ledwo tu doszedł.
Ale dostał.
On ledwo tu doszedł.
Ale dostał, to jest najważniejsze.
No. Dostał, dobrze.
Krwawi.
Ledwo żyje.
Don't even think about it. Start it over.
Musiał sobie usiąść, nie? Żeby wyglądać jak biznesmen.
No.
All right.
On wygląda taka Sigma, ale nie jest Sigma.
Here you go.
Ty, ja bym go wziął tego.
Staw czoła, podejść do Nie no, chyba staw czoło, nie? Czemu ja mam pistolet? Czemu ty zamieniłeś na pistolet?
Czemu ja do niego podchodzę? To ty zamieniłeś.
Nie wiem.
Did you really think you could get away? Did you?
Take it easy. You got me.
Why'd you do it?
Leo, take it easy.
Shut up! I trusted you, you piece of shit! Why the hell did you do it?
Okay, look. I still got it. That's what you're here for, right? The diamond. It's all yours.
Po twoją śmierć.
It's in the safe.
Tak.
Over there. You can take it.
Move it.
All right.
Nie no, takie koniec gry. Zła decyzja. A czemu ja z broni w ogóle celuję?
Leo został zabity. Nie wiem, znaczy z pistoletu raczej chciałeś powiedzieć.
On ma tam broń.
Here.
Weźmie to. Wiedziałem.
Oho.
Let him go.
Przesuwaj się w prawo.
Gun down!
Czekaj, czekaj, jeszcze nie strzelaj może.
Down now!
Dawaj, teraz, teraz, teraz!
Dostał!
Brawo.
O kurde. Chyba cenzura będzie wymagana. Dawaj go!
Dawaj!
Yo! Ojojoj, cenzura będzie wymagana.
Jezus! O. No i cały basen poszedł! Szczerze, szkoda mi basenu.
Szkoda mi chaty, no taka ładna.
Fajnie się... Nie, mi bardziej szkoda basenu niż chaty.
Co ty robisz? Czemu nie bronią?
Nie wiem.
Ej, dobra, czas na ucieczkę.
O!
Mamy kraty!
Nie! Czy ja znowu prowadzę?
Oboje prowadzimy.
Nie.
Uciekaj!
<laughs> A nie, pamiętasz, jak to było z pościgiem, nie?
Ja właśnie nie chcę, żebyś prowadził.
Czemu nie chcesz? Ale ja dobrze prowadzę.
Pamiętam jak... <clears throat> Znaczy może dobrze prowadzisz, ale już źle słuchasz.
<laughs> Prowadzę GTA Online.
Shit! Just keep going!
Ej, bo jest problem.
Gotta find Emily! Should be this way!
Focus on the driving, Vincent! They're shooting at us!
No co ty nie powiesz?
Wow!
They've got a machine gun on the back of that Jeep!
Prawo! Gdzie ty jedziesz?
Should be okay as long as we keep our distance from it.
Ej, rozdzieliliśmy... Nie rozdzieliliśmy się jednak. Ej, bo chyba na ciebie tylko... Na tobie chyba chcą się tylko zemścić. Zobacz, ile ty masz HP.
Come on!
Jesteś chyba mało.
Behind you, Vincent! Watch out!
Ała, ty, no ja cały czas wstajesz. Czemu tylko do mnie strzelają?
No bo się na tobie chcą zemścić. No bo się na tobie chcą zemścić pewnie.
Don't you dare come closer, you piece of shit!
A ja to w sumie czemu chciałeś dopaść Harveya?
No bo zabił mojego brata.
A.
What a jump!
Jo.
Whoa!
Oni do mnie strzelają, kurde.
Whoa!
Do mnie też strzelają.
Watch out! They've set a roadblock!
O kurde.
To była blokada? To jest jakiś żart.
Watch out, Leo! They're gonna run you over!
Co? Jak się rozjadą?
Look out! They're blocking the road!
I see it! Let's go left!
Ja, gdzie ty jesteś? Wow!
Za tobą byłem.
Ej, bo oni teraz do mnie strzelają.
Wiesz co? Jeden mnie goni, a drugi ciebie. Ej, a czemu ja nie mam broni?
Też nie, ja też nie mam. Więc czemu ty... Wow! Yeah!
Siema?
Wow! Patrz!
O.
Wysadzili się! Jadę dalej.
Myślisz, że nas zaraz będą gonić? A, okej, strzelają do mnie. O kurde.
No to chyba koniec, ty tam masz.
Oj. <laughs>
<laughs> Dalej uciekaj. A gdzie ty je? A gdzie my się rozdzieliliśmy?
No kurde, głupi kamień.
<laughs> Jedź po tych dróżkach.
No ja się staram, tylko że oni do mnie strzelają.
A uniki rób, uniki rób.
Ty dobra, oni jednak nie umiem strzelać, nie?
I think they stopped shooting at us.
No.
I have a bad feeling about this, Leo.
Też mam złe przeczucie, Vincent. Wow!
Shit!
Co to było?
Grenades! Watch out!
What the hell?
Oło.
Nie, ja pojechałem w lewo. Gdzie ty jesteś?
Jestem nad tobą.
Ała!
Jestem prosto granatem.
O!
Oło, ja też!
Vincent! Gdzie ty jesteś? Oni na mnie teraz się skupili. Nie!
¡Mierda, qué explosión! ¿Qué crees?
Ej, co jest?
That did not sound good.
Ej, stukać muszę! Nie! Ej, Kuba!
Vincent, I'm coming!
Kuba! Biegnij!
Get on the bus!
Szybko!
Go, go, go!
Kwadrat!
The plane should be down that hill.
Jedź, jedź! Mam broń! Uuu!
Czemu masz moją broń? Halo?
Nie wiem, jedź po prostu. Gra to.
Where the hell did they come from?
Who cares?
Ła!
Just keep shooting!
Ej, bo my umieramy!
Mów mi drive mistrz.
Umieramy!
Mów mi drive mistrz.
Dobra, odpuścili chyba.
Naucz się do strzelać.
I can see the plane!
Co ty tam widzisz?
Vincent, help me out!
Samolot.
Get rid of the cars!
Whoa! One less to worry about.
Rozwaliłem ich.
Another one coming!
Dawaj.
Go, go, go!
Podjedź. Co ja robię?
Hurry up! Get on!
Ui!
Skacz!
Ui!
A co ze mną?
Dawaj, dawaj! Przyspiesz! Nie.
No co ty robisz?
<laughs> Wow, ledwo uciekliśmy. Widzowie, udało się, uciekliśmy. Jej.
Shit! That was close. You okay? Yeah, I'm fine.
Widzowie, myślę, że to jest najlepszy moment, żeby zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało.
Hey, Emily! Great flying!
You guys are crazy!
Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i napiszcie jakiś miły komentarz.
Vincent, you're gonna have to pay me triple for this.
Do usłyszenia i pa pa!
Got it. Then